Dowiedz się więcej o gdzie chcesz mieszkać na starość?
O wow, chciałabym mieszkać nad morzem.
W jakim miejscu najlepiej odpoczywasz?
Yy, nad morzem. <laughs>
Jaki serial polecasz?
Yy, o Jezus, mój taki ukochany to jest Mindhunter. Ja oglądam wszystkie seriale, które są związane z wątkiem yy, kryminalno-psychologicznym. Także tak, to jest taki mój jeden z yy, ulubieńszych.
Dlaczego warto oglądać To nie ze mną?
Yy, ja myślę, że warto przyjrzeć się wątkowi przemianie, przemianie Tosi i yy, kilku innych bohaterów. Yy, ona ewoluuje teraz bardzo i yy, przychodzą pewne zmiany, które wydaje mi się, że yy, są na tyle ciekawe w kontekście do pierwszego sezonu, że no, mogą zaskoczyć po prostu.
Jaką lubisz pizzę?
Yy, ostrą, yy, może jakaś z salami pikante na przykład.
Ja nie tęsknię za nikim i nie kocham nikogo.